Lwowskie zarysy historyczne.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Gordijewska.
I Krzysztof Szymański i witamy w pierwszym w tym roku programie Lwowskie zarysy historyczne.
Pierwszy w 2024 roku, Krzysztofie.
Tak.
A dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o Czarnej Kamienicy, gdzie znajduje się Muzeum Historyczne Miasta Lwowa i również takie muzeum było i niegdyś przed wojną było założone w tym celu.
Na terenie spalonej w XVI wieku kamienicy nową w renesansowym stylu w latach 1588-89 wystawił Włoch Tomasz de Alberti. No, a architektami to były takie lwowskie sławy jak Piotr Barbon i Paweł Rzymianin. A obecny wygląd tej kamienicy został już nadany w wieku XVII przez Marcina Anczowskiego, lekarza lwowskiego, nadwornego lekarza Jana III Sobieskiego. I to właśnie na cześć tego, że lekarz był właścicielem tej kamienicy, artysta ozdobił fronton figurą świętego Łukasza, patrona lekarzy.
Warto też przypomnieć, że Czarna Kamienica znajduje się przy pierzei wschodniej rynku lwowskiego i rzuca się w oczy, bo jest po prostu innego koloru.
Tak, jest czarna, jak zresztą sama nazwa wskazuje, a tą swoją nazwę ona uzyskała w wieku XIX, bo po prostu ten piaskowiec, którym wyłożony jest cały fronton tej kamienicy, pociemniał i uzyskał taką ciemną, szlachetną barwę.
A czy słyszałeś, że są czy legendy związane o tym kolorze, bo od zawsze lwowianie, goście miasta zastanawiali się i słyszałam też taką wersję, że to jest tajemnica. Co tam było wykorzystane, esencja włoskiego orzecha. Słyszałeś o tym?
No, to różne wersje chodzą, ale gdy kamienica była odnawiana w ostatnich latach, to okazało się, że była malowana w wzory, takie ornamentykę roślinną i wszystko to było bardziej kolorowe, a nie takie smutne, czarne jak w dniu dzisiejszym.
I tam nawet kawałeczek konserwatorzy zostawili jako pamiątkę o tym, że właśnie ona była kolorowa. A w 1911 roku kamienica przechodzi na własność miasta i w 1926 roku umieszczono tu Muzeum Historyczne Miasta Lwowa, które należało do typów muzeów lokalnych przeznaczonych na gromadzenie i przechowywanie pamiątek tylko z dziejami Lwowa związanych.
Te wszystkie eksponaty, które tutaj umieszczano na przestrzeni lat, obrazują rozwój miasta w jego historycznym rozwoju, dorobek dziejowy jego mieszkańców, poziom kultury materialnej i artystycznej, a gromadzone te pamiątki we Lwowie były od roku 1391. Początkowo na ratuszu, potem w innych miejscach, a pomysł stworzenia samego muzeum powstał na pierwszym Kongresie Historyków Polskich w 1890 roku, który odbywał się naturalnie we Lwowie. I tu po raz pierwszy zwrócono się do instytucji miejskich, do prywatnych tych ludzi, którzy zbierali różne lwowskie pamiątki, żeby z takim apelem gromadzenia ich i przekazywania gdzieś do jakiegoś pewnego miejsca, żeby tam można było ich gromadzić. I właśnie takim pierwszym miejscem było Archiwum Akt Dawnych, którym od 1891 roku opiekował się Aleksander Czołowski.
A w 1926 roku od miasta zakupiono kamienicę i zaczęto gromadzić kolejne eksponaty, w tym i znajdujące się pierwotnie w ratuszu lwowskim i dotyczące bezpośrednio historii miasta. A muzeum otwarto uroczyście 22 września 1929 roku. I w tym czasie Muzeum Historyczne zajmowało parter, pierwsze i drugie piętro, a na trzecim mieszkali wówczas lokatorzy. Przy muzeum działało również Towarzystwo Miłośników Przeszłości Lwowa.
W 1936 roku został opracowany wspaniały przewodnik po muzeum. Autorem tego przewodnika była dr Łucja Charewiczowa, która była w tym czasie kustoszem tego muzeum. Urodziła się pod koniec XIX wieku w Cieszanowie, studiowała na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Jana Kazimierza, a w 1937 roku uzyskała stopień doktora. Od 1931 była kustoszem Muzeum Historycznego Miasta Lwowa. Oprócz tego była autorką licznych prac o przeszłości Lwowa i niestety w czasie II wojny światowej miasto opuściła, przeniosła się do Warszawy. Tutaj działała w konspiracji, uczestniczyła w tajnym nauczaniu i w lipcu 1943 roku została aresztowana, pierwotnie osadzona na Pawiaku, a potem w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau.
gdzie zmarła pod koniec 1943 roku. Natomiast w tym wspaniałym przewodniku mieścił się dokładny opis każdej sali, wszystkich eksponatów, które tam były wystawione. I teraz przedstawimy Państwu niektóre opisy tego dawnego, wspaniałego muzeum.
Lwowskie zarysy historyczne.
Na pierwszym piętrze mieściła się świetlica, gdzie były portrety ludzi działalnością życia ściśle związani z Lwowem. A przede wszystkim były tam wizerunki przedstawiciele dawnego mieszczaństwa, takich znanych rodów lwowskich jak Korniaktów i Boimów. Tam były gabloty i w tych gablotach były pamiątki przeszłości miejskiej. A pośrodku sali były trzy modele rekonstrukcyjne, wypracowane przez inżyniera, architektę Janusza Witwickiego. I one przedstawiały ratusz lwowski, który był rozebrany w XIX wieku, również dom korniaktowski albo tak zwaną kamienicę królewską, która znajduje się obok Czarnej Kamienicy pod adresem Rynek 6 i wspaniały zabytek budownictwa renesansowego i Arsenał Królewski, najważniejszą budowlę świecką we Lwowie z okresu baroku. No i tutaj warto też, Krzysztofie, przypomnieć o tym, gdzie znajduje się dziś ta panorama zaprojektowana przez Janusza Witwickiego.
Właśnie podejrzewam, że te elementy, które były wystawione, były częścią tej panoramy, która przez różne koleje losów przeżywała i w końcu otwarto ją we Wrocławiu. No jak wiele tych lwowskich pamiątek zawędrowała do Wrocławia i teraz tam ją możemy oglądać, jak wyglądał ten dawny średniowieczny Lwów w takim bardzo dokładnym, precyzyjnym odtworzeniu przez architekta Witwickiego pierwotnie, no a później już przez tych innych konserwatorów, którzy nad odtworzeniem tej panoramy pracowali.
No i dalej była sala cechowa.
Sala cechowa, bo wiadomo, że cechy we Lwowie to była siła w średniowieczu, bronili miasta, tworzyli jego potęgę i tutaj właśnie umieszczone były wszystkie cenne zabytki, które związane były bezpośrednio z cechami. Były to sztandary cechowe, godła cechowe. W gablotach umieszczone były najróżniejsze pamiątki ilustrujące dawną organizację rzemieślników.
Były takie tak zwane emblematy, tacki składkowe, puszki, pucharki, kubki, krzyżyki. Naturalnie każdy z nich był udekorowany tą plakietką czy herbem tego czy innego cechu.
No i w głównej sali drugiego piętra był też taki dział ikonograficzno-topograficzny. I tam były widoki, panoramy, plany, litografie, rysunki i dawne fotografie. I te zabytki dawały dokładny podgląd na przeobrażanie się Lwowa w ciągu wieków i na jego przemiany urbanistyczne. I uchwycone w nich zostały najbardziej charakterystyczne znamiona architektury i krajobrazu Lwowa. I najstarszy widok Lwowa pochodził z początku XVII wieku.
I tu trzeba przyznać, że na tym drugim piętrze mieściła się też bardzo szczególna sala, mianowicie była to chyba jedyna w całej Polsce sala, która była poświęcona wydarzeniom pierwszej wojny i później walk o Lwów z Ukraińcami i z bolszewikami. Materiał, który tutaj był przedstawiony, były to najróżniejsze obwieszczenia, odezwy, fotografie z tego okresu, plakiety obrazujące obronę Lwowa. I tutaj też Stanisław Batowski sprezentował dla Muzeum Historycznego miasta Lwowa swój słynny bój na Persenkówce. Był to olbrzymi tryptyk, który zajmował całą ścianę tej sali. No a w gablocie pomiędzy oknami był herb Lwowa własnoręcznie udekorowany przez Józefa Piłsudskiego w listopadzie 22 roku.
W maju 1940 roku Muzeum Historyczne i Muzeum Jana III Sobieskiego zostały połączone w jedną instytucję, czyli Muzeum Historyczne, a od 1947 roku dołączono również kamienicę pod numerem 24, znajdującą się również w rynku. I część ekspozycji muzeum dotycząca różnych rodzajów broni została mniej więcej w 1980 roku otwarta w Arsenale Miejskim przy ulicy Podwale 6, gdzie mieści się do dziś. Jest to bardzo ciekawa ekspozycja, a w zbiorach muzeum znajduje się obecnie ponad 310 tysięcy eksponatów i częściowo eksponowane są podczas okresowych wystaw tematycznych.
Ja bardzo lubiałem chodzić do Muzeum Historycznego z wycieczkami, które były organizowane w szkole.
Szczególnie właśnie ciekawa była ta kamienica królewska, no, o której może powiemy jako o tym cyklu muzealnym, ponieważ tam były te takie najbardziej eksponowane, najciekawsze te pamiątki, dlatego że ta pierwsza kamienica pod numerem 24, tam było takie raczej mało ciekawe od tych pierwotnych ludzi przez jakieś tam takie mało ciekawe i mało interesujące ekspozycje, no, w tamtych czasach przedstawione naturalnie pod kątem, który przekazywała partia i naród.
A ciebie jako chłopaka co najbardziej interesowało?
Mnie najbardziej interesowała naturalnie broń w tamtych czasach. No nie było tego muzeum historycznego, tego arsenału, ale właśnie ta część była przedstawiona w tej kamienicy królewskiej. A co się tyczy Czarnej Kamienicy, tam był wiek XX, właściwie po ten okres powojenny, dlatego że z przedwojennym okresem jakoś historia się rosyjska nie wiązała. I gdyśmy przeważnie wychodzili z tej kamienicy królewskiej, to szukaliśmy możliwości uciec z tej klasowej wycieczki i pójść sobie po prostu do kina, a kin w tamtych czasach w centrum to było cała masa. Bo któż by oglądał jakieś plansze, gdzie były przedstawione te kraje, do których eksportują swoje urządzenia czy jakieś wyroby te lwowskie fabryki. Były tam też makiety lwowskiego autobusu czy tej ładowarki, która w Lwowie była produkowana. Było to mało ciekawe, mało interesujące, ale właśnie obowiązek bycia w muzeum był. Szczególnie to zdarzało się, gdy były jakieś święta religijne, to organizowano wycieczki do muzeów i dlatego staraliśmy się urwać, żeby jeszcze jakiś fragment czasu wykorzystać dla siebie w bardziej ciekawy i radosny sposób.
Teraz podczas trwającej prawie 2 lata agresji rosyjskiej na Ukrainę część eksponatów z każdego muzeum została schowana w bezpiecznym miejscu, również część eksponatów Muzeum Historycznego. I miejmy nadzieję, że w dobrych czasach jeszcze można będzie niejedną ciekawą wystawę zobaczyć w Muzeum Historycznym.
Lwowskie zarysy historyczne.
I dobre jest to, że są organizowane różne takie tematyczne wystawy z tych magazynów Muzeum Historycznego, wydobywane są co ciekawsze eksponaty, wystawiane i wtedy można zobaczyć bogactwo tych zbiorów muzeum, które są tam aktualnie.
I tak ciekawie były opisane właśnie w tym przewodniku autorstwa.
I właśnie tak ciekawie te wszystkie eksponaty dokładnie i precyzyjnie były opisane przez Łucję Charewiczową w tym jej przewodniku.
A my żegnamy się dziś z Państwem i do usłyszenia w następnych odcinkach Lwowskich Zarysów Historycznych. A z Państwem byli Anna Gordijewska
i Krzysztof Szymański. Do usłyszenia.
Lwowskie zarysy historyczne.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.